Siemaneczko, to Szakal z tej strony. Witam Was na moim kanale. I dzisiaj dwie informacje o promocjach na Originie. Pierwsza to będzie specjalny prezent. I jak ktoś pamięta, jest starej daty, <clears throat> oldschoolowy, pamięta grę Wing Commander 3, to jest w gratisie w dziale specjalny prezent. To jedna informacja, więc można sobie dziabnąć. Ja sobie ją dziabnę. <laughs> A nie tędy. Później sobie dziabnę przez Origina. A druga informacja to powstał okres testowy, w którym możecie sobie przetestować w tej chwili Battlefielda 4. Mam chyba 168, czekajcie, ile to było? Gdzie to jest? Zajrzyjmy. 168 godzin, tak? A druga to Kingdoms of Amalur Reckoning. <laughs> 48 godzin gry, nic nie kosztuje, możecie sobie popykać. Także takie dwie informacje, nowość o okresie testowym i specjalny prezent. Dzięki Damian PC za info o BF4, tylko mam prośbę, tak na przyszłość, nie wal mi pod innym materiałem takich komentarzy, tylko jak chcesz coś do mnie napisać, to piszcie do mnie, kochani, na maila. Albo pod materiałem odpowiednim tematycznie, czyli na przykład pod jakimś materiałem od BF4. To by było na tyle. <laughs> Dzięki za uwagę. Cześć, Szakal out.